Siemanko, witam w kolejnym odcinku Shakes and Fidget. Dzisiaj sobie robimy coś lekko innego. Robimy speedrunowy odcinek, także zobaczymy, ile będzie trwał. Strzelam z dwie trzy minuty maksymalnie. Także już zaczynam sobie, biorę potki, bo tutaj mi się pokończyły. Wchodzimy sobie w karczmę, weźmy sobie questa takiego. Do kibla rzucamy na jakiś zwykły przedmiot. A, zbiornik pełen, dobra, dzisiaj spuszczamy w takim razie. Mamy takiego epiczka, wszystkie cechy bez slota, także no wrzucę go od razu na dzisiaj. I go sobie rozmontuję, dobra. Reszta itemków raczej do wiedźmy. Co dzisiaj do wiedźmy? Nakrycia głowy, dobra, to dajemy tutaj za dwadzieścia milionów. W karczmie sobie zagramy raz z tym ziomkiem. Dobra, nie siadło. Pobij trzech zabójców, dobra, próbujemy. Tylko sobie zwiększę jeszcze statystyki. W sumie tak będzie szybciej. Bo tylko czternaście, dobra. Tutaj sobie atakujemy tak. Siadło, zabójcy akurat nie było chyba. E, dobra, bronie, coś fajnego. Za grzyba to nie. Gabinet magii też nic ciekawego. Dobra, pupila, atakujemy sobie wodą. Co do karmienia, tutaj raz, dwa, trzy. Tutaj nie i tutaj też nie na razie. Dobra, lochy za czterdzieści sekund. Yy, także no trochę średnio, średnio wykalkulowałem. Także robimy póki co portal. Dobra, gildia, pyk, pyk, ataki. Ulepszamy raz pupila. Tutaj walczymy z hydrą. Kręcimy Abawuwu. Dobra, i dwadzieścia sekund, no to, to mi trochę zepsuło speedrun, jaki planowałem. No nic, i tak będzie bardzo krótki odcinek. Eee, Okej, to zresetujmy sobie arenę w takim razie. I tutaj zaraz sobie będę klikał już po odcinku. Tu mam jeszcze siedem sekund, więc tak się upewnię, czy wszystko zrobiłem. Ale wydaje mi się, że tak. A, jeszcze podziemia. O, to jednak nie. Dobra, próbujemy tornado. No blisko bardzo, ale nie dziś, jak to się mówi. Dobra, klikamy sobie tutaj w podziemiach tego. Tutaj złoto się buduje, expo odbieramy. No i teraz chyba wszystko. No, także dzisiaj taki szybciutki, króciutki odcinek, dwie minuty jak widzę około. Także no tak wyszło. No i tyle. Do następnego. Na razie. Cześć.